A dzień dobry, powróciłem do sieci na YouTubie. Kanał mój już jest od dawna, a piosenka, którą teraz naśpiewam, to będę o jedenastego listopada. Dobra, zaczynam. jedenastego listopada jest jedenastego listopada święto jest. jedenastego listopada, jedenastego listopada, to ona w szkole jutro te odpiwa. Jest, jutro te odpiwa. Występ naszej szkoły jedenastego listopada i wszystko mamy to jedenastego listopada, jedenastego listopada będę nasze święto niepodległości. Nasze święto niepodległości. jedenastego listopada, jedenastego listopada, jedenastego listopada. Nasze święto jedenastego listopada, jedenastego listopada jest. Nasze święto jest jedenastego listopada. Mo naszej szkoły i moje też. Ja o czym śpiewam, jedenastego listopada jest. jedenastego listopada jest. jedenastego listopada, jedenastego listopada, jedenastego listopada, jedenastego listopada jest. jedenastego listopada, jedenastego listopada, to nasze święto całej szkoły jest. jedenastego listopada, to obchodzimy naszej szkole też. To obchodzimy naszej szkole też. Niepodległość naszą Polskę. To jest niepodległość. Niepodległość naszą Polskę. Naszą Polskę.
ukochaną, ja ją lubię na całym świecie, naszą Polskę całą, naszą Polskę, całą Polskę, ja ją lubię cały sił, nie jedenaście listopada, to jest jedenaście listopada, jedenaście listopada, to można podświętować. Już tam niepodległość naszej szkole, naszej szkole niepodległość, to już niepodległość. <clears throat> Naszej szkole niepodległość, to świętuje mi i będę mi występować, będę mi występować na niepodległość już, na niepodległość już. Ja będę wierszyk mówił i nie dzieci też to samo będą mówić. Wierszyki, jakie są wierszyki na jedenastego listopada i na niepodległość już tam są, i na niepodległość już tam są, to mi powie już jedenastego listopada, to jest już jedenasty listopada, to jest już. Dobrze naśpiewałem, <clears throat> dobrze naśpiewałem, dajcie subskrypcję, szkuję i żegnam się z wami. Pa, pa!